Cześć, ja jestem Kaz, witam was w pierwszym odcinku kolejnej serii na moim kanale Prince of Persia The Two Thrones. Serii, która wieńczy trylogię przygód księcia, teoretycznie tylko, bo powstała jeszcze jedna część Zapomniane Piaski, ale tam fabuła się rozgrywa między częścią pierwszą i drugą, a jeszcze dodatkowo w 2008 roku powstała jeszcze jedna część, po prostu Prince of Persia, która była skierowana chyba do ciut młodszych widzów. W każdym bądź razie była na pewno taka bardziej przystępna, jeśli chodzi o gameplay i takie mniejsze aspekty, gdzie na przykład nie można było tak naprawdę zginąć, bo zawsze druga bohaterka nas ratowała. Tutaj jednak tego nie uświadczymy, tu pewnie obraz game over kilka razy obejrzę. Oczywiście grę będę przechodził na poziomie easy, nie dlatego, żeby się męczyć po prostu przy gameplayu, przy nagrywaniu, a po prostu, żeby dobrze się bawić. Tym bardziej, że samą grę przechodzę na ślepo, więc wiem tylko co nieco, co można zrobić, co może się stać. Tak więc przechodzimy już do rozgrywki.
We all make mistakes. Some are small, some are large. But his mistake, born of innocence, fueled by pride, was the greatest and most terrible of them all.
All that is yours is rightfully You cannot change your fate.
Some believed when the prince journeyed to the island of time to escape death that he returned alone. The amulet destroyed, the Dahaka appeased, the Empress dead. The prince was free at last. But this is not how it happened. The truth is that he chose to save me from my destiny. In doing so, he set me free and doomed us all. Prince, of all the possible futures, this one held the most promise that something has changed.
Do not worry, Kaileena. No harm will come to you in Babilon. I promise. Look, we are nearly home. No!
As our ship lay sinking in the harbor, the prince found himself in a city quite different from the one he left behind. The normally busy wharves were now decimated. Blood-spattered awnings and splintered door frames were all that waited to greet him. And the people, merchants, beggars, fishermen, were nowhere to be found. Others had taken their place.
Let her go!
No właśnie. I tak zaczynamy przygodę. Część z was może być zdziwiona, co robi Kalina tutaj, przecież w drugiej części zginęła. Otóż teoretycznie tak, w naszej grze tak, ale oficjalnie, tak jak gra powinna się zakończyć, to powinniśmy zebrać w drugiej części wszystkie rozwinięcia życia i na końcu zmierzyć się z Dahaką i w ten sposób właśnie uratować Kalinę. I po takim zakończeniu zaczyna się trzecia część, czyli teoretycznie po jej uratowaniu. I tu też...
The prince made his way along the torn and blasted district, haunted by visions from his past.
Czekajcie.
If you require a break, by all means, take your time.
Nie, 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 nie.
Tell me when you have time to hear more.
Czekajcie, jakieś dźwięk, ten, napisy, coś.
The dockside Let me know when you have the time to tavern where he'd spent many late nights was now reduced to cinders.
Dobra.
Babylon's proud armada, which he would often come to greet, lay cracked and broken, cast to the bottom of the Euphrates.
W każdym bądź razie gra teoretycznie ma się zakończyć tak, że Kalina tam przeżywa, my walczymy z Dahaką i dlatego też tu ona jest cała. I kiedyś to było u mnie w kwestii domysłów, tak samo jak w podobnej kwestii jest coś takiego, że tutaj też można tą Kalinę uratować zaraz na początku i gra teoretycznie miała się inaczej potoczyć. Nie wiem, jak to wygląda faktycznie, bo nigdy mi się to nie udało. Znaczy, nigdy nie grałem tak naprawdę w księcia, a nie oglądałem żadnych materiałów, co można zrobić w tej kwestii.
Everywhere there are signs of battle. But what of Babylon's guard? Where have they all gone?
Więc tu nie wiem, jak to wygląda. O, nie mogę cofnąć czasu. Ok, czekajcie, bo mój pad zawibrował. Odłączę go, żeby nie działo się nic takiego.
Everywhere there are signs of battle. But what of Babylon's guard?
No i lecimy do góry.
Where have they all gone?
Ok. Zakładam, że tak miało być. Czekajcie. Tu? Nie. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie mam iść, ale dobra. Zakładam, że muszę iść jednak do góry i zaraz będę się rozglądał
Everywhere there are signs of battle. But what of Babylon's guard?
bardziej.
Where have they all gone?
Gdzie dalej? Tu, tu. Dobra, może po prostu tu skoczę. Będzie ciutę lepiej. Move towards to rail auto climb.
Dobra. Aha. Dobra, czyli teoretycznie ja tu byłem już, jak wcześniej doszedłem, to było jeszcze lepiej. Jak tak zrobiłem. I tu powinienem się po prostu przenieść. Okej. Ma to jakiś sens. Dobra, wiem, co jest zapisem. Zapisy generalnie w każdej części wyglądają tak samo,
Should I continue from here? I will continue my story from here next time.
czyli generalnie zawsze przy źródełkach. Nie mamy też pełnego życia, więc zakładam, że też będzie można jakoś wydłużyć to życie w ten czy w inny sposób. No ale to wszystko się okaże. I dostajemy naszą broń, kozik.
Why is it that every time disaster strikes, I find myself without a proper blade? <sighs> Still, it's better than nothing.
No właśnie, gra jest troszeczkę takim bardziej... A dobra. Jest troszeczkę bardziej skradanką w porównaniu do tego, co było w poprzednich częściach. I większość, dużą część wrogów jesteśmy w stanie po prostu zabić na jedno uderzenie. Znaczy na jedno uderzenie, no na takiego killa, jak to teraz właśnie sobie wykonuję. Nie wiem, jak to działa też później, jeżeli by byli na przykład jacyś silniejsi wrogowie. Ale na razie nawet ta sama animacja zabicia wygląda bardzo, bardzo podobnie. O, widzimy nawet, jak się ta dodatkowa broń może zużywać, co też jest przydatne. Nie mamy już takiego określenia za pomocą kolorów, a mamy to za pomocą po prostu paska wytrzymałości danej broni. Co na pewno troszeczkę będzie ułatwiało w momentach, kiedy Będzie, inaczej, nie będzie nam ułatwiało, ale będzie pozwalało troszeczkę lepiej kontrolować zniszczenie naszej broni. Tu do dołu mogłem się uleczyć, ale oczywiście ja tego na razie nie potrzebuję, nie straciłem w ogóle życia. Później co prawda będą ci przeciwnicy też silniejsi, także wtedy będziemy z tego troszeczkę chętniej korzystali, z takich źródełek. Tu się porozglądamy. Powiem wam, że strasznie topornie chodzi myszka, ale na razie nie będę tego już zmieniał. Może się... Bo może mi się to odbić troszeczkę bokiem.
Kaileena! No! No way into the city now. I will have to climb this siege tower and enter from above.
No okej. Dużo rzeczy, które widzieliśmy już w poprzedniej części, w poprzednich obu częściach tak naprawdę. No wiem, no tu mogę sobie blokować, ale... Dobra, trochę trzeba w takim razie działać na bloku. Dlatego, że przeciwnicy całkiem nie męczą się z tym, że na przykład ja któregoś chcę dobić. Dobra. Blok, blok, blok. No nawet nie zużywa się tak słabo ta broń. O, dobra, <laughs> zużywa się mocno, więc będziemy też w miarę często wymieniać. Połowa HP. Moment walki z kilkoma przeciwnikami jest tak samo irytujący, więc chociaż nie patrzyłem jeszcze skoków, także możliwe, że przeskakując przez wroga łatwiej by było z nimi walczyć, także
I can sense the others who have passed through this place, intent on bringing harm to my family.
zobaczymy.
If you require a break, feel free.
Nie podoba mi się to, że w sącach nie mam.
Take your time.
Co to jest? Nie. Nie widzę nigdzie możliwości
Tell me when you want to heal.
wrzucenia napisów.
4 weeks I've been at sea, and every day spent dreaming of my return to Babilon. But never, in all my visions of the future, did I suspect a homecoming such as this.
Okej.
War. It is the only answer. But war with who? And why?
Gdzieś jest przeciwnik. Aha, bo jest łucznik, dobra. O, łucznik się odwrócił, więc nie było szans go zabić tak dosyć szybko. A mogę podnieść z ciebie coś? Nie, czyli wyrzuciłem broń po prostu. Okej, znaczy do przeżycia. A dobra, bo oni chcieli, żebym przebiegł po prostu po ścianie i zeskoczył na niego. Ja zrobiłem to po prostu frontalnie. Okej, jakaś inna animacja troszeczkę. I kolejny łucznik zwrócony do nas plecami. Dosyć szybkie pokonywanie przeciwników. Znaczy to na pewno ułatwi troszeczkę te walki, gdzie w poprzedniej części musieliśmy zaatakować po prostu frontalnie i wszyscy od razu się na nas rzucali. Tu jest szansa wyeliminować ich troszeczkę bardziej po cichu. Z czego zapewne nieraz będziemy
Shall I continue my good? This is a fine place to start the tale next time.
korzystać. Najlepsze jest to, że tu chyba historię opowiada Kalina, czyli
You should know that it was not love that drove him, but duty.
ona będzie sobie istniała do samego końca.
I was his responsibility. He had made a promise, a promise that was now broken and undone.
A, tu jest Torward Ledged.
As with all mistakes he had made, the prince meant to fix this.
Tam ją przyciągali, biedaczkę.
A noble goal, to be certain, but a selfish one as well, for he was motivated to ease his own pain.
Tu coś jest? Nie. To lecimy oczywiście za nimi. Wydaje mi się, że jest szansa naprawdę to jakoś się uratować, ale tego nie jestem pewny, ja to sprawdzę.
I know these streets. Knew them anyway. I must keep pace with Kaileena if I am to find the one responsible for this.
Najwyżej dam wam znać, jak to wygląda. Czekajcie. Łucznik został, ale łucznika to my sobie... A nawet się udało go po prostu zabić dosyć, dosyć szybko. Nie odwrócił się, więc tak jak mówiłem, no będzie trochę łatwiej z tymi przeciwnikami w grupie, bo nie atakujemy frontalnie, więc oni też się tam na nas jakoś bardzo nie rzucają wtedy.
Okej, możemy się opuszczać. Trochę życia straciliśmy, nas to nie boli, wymieniamy oczywiście sobie broń, lecimy dalej. Tu chyba też książę miał troszeczkę lepiej był skoordynowany ruchowo. Okej. Wiemy, że po ścianach też możemy się w takim razie wspinać. I rzecz jasna zjeżdżać. Takich dodatków jest dosyć dużo i no, ja źle zrobiłem, mogłem go po prostu po cichu zabić. Ruszyłem na niego z pełen werwy. Ale okej. Załatwione życia trochę straciłem, ale to jeszcze nie jest nic strasznego. Tym bardziej, że chyba będziemy w stanie niedługo zapisać rozgrywkę. Jakoś. Tu jeden przeciwnik, tu jest przeciwnik. Tak, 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 chciałbyś. Poczekamy chwilę. Oni zaraz powinni zrezygnować i wtedy my ich sobie pozałatwiamy od tyłu wszystkich. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie. Dalej będą chcieli nas atakować. Jednego dosyć szybko możemy zdjąć, znaczy tego łucznika. On nie będzie jakiś trudny. Gorzej z tym drugim, że będą się wspierać jakoś. A nie wiem, czy jeszcze tam kogoś trzeciego nie ma. Czekajcie, cofnę się jeszcze bardziej, może on zrezygnuje. I podejdziemy tam jeszcze raz. Jak będzie dalej w nas skierowany, to po prostu wejdziemy i ich pozabijamy. Dobra, schowali się. Jest ich tylko dwóch, jeden patrzy tu do nas na wejście. Tylko... Czy jak ja przeskoczę, czy on mnie będzie widział?
Czyli nie. Są wystarczająco głupi. Dobra, za szybko, ale łucznik nie będzie stanowił w ogóle problemu. O, trafił nawet. Okej. Pokonany. Sprawdzamy, czy coś tu mnie omija. Ale raczej nie, więc wbiegamy sobie po drabinie i zapewne tam gdzieś będzie dalsza droga, już widzę. No, dokładnie tak. Trzeba dosyć szybko reagować na niektóre ich ruchy, żeby udawało się ich załatwiać po cichu. Ale to będziemy się cały czas na bieżąco starali coś z tego robić. Przeskoczę? Nie. Słabo książę skacze. A to zaraz, spokojnie, zaraz sobie się rozejrzymy, zobaczymy, gdzie w takim razie mamy się udać i zmienimy trochę drogę. Tu na przykład. Dlaczego od razu tu nie wskoczyłem? Da radę dwóch na raz zabić? Czy oni się rozdzielą? Okej, jeden już. Jeszcze drugi. Obaj załatwieni. I biegniemy w górę. Po części. No teraz przeskoczył. Dobra. To znane z poprzedniej części. Ruch. Jeden z lepszych, tak naprawdę. Ciekawszych i fajnych w eksploracji.
Where is kind Asha, who would stand before her stall selling fruits and flowers?
Niestety nie ma za dużo miejsc, gdzie moglibyśmy go
Or the errant children, making trouble as all young ones do? Gone. All gone.
wykorzystać. Dobra, tam już widziałem dwóch przeciwników. Troszeczkę z pierwszym atakiem nie trafiłem. Dlatego też przeciwnik się rzucił. Takie mam wrażenie, że za szybko i to go sprowokowało.
Ale będziemy nad tym wszystkim sobie spokojnie pracowali. Jest możliwość uleczenia się. Znaczy byłaby możliwość, gdyby dało radę tam zejść. A z leczenia z chęcią bym skorzystał. Dobra, czekajcie, tu po ścianie. Dlaczego nie? Książę. Dastanie, dlaczego nie? Co się z tobą stało? Ściana nie była mokra, żeby nie można było się od niej odbić. Czekajcie, bo jakiś większy kawałek. Aha, dwóch przeciwników powtarzamy.
Where is kind Asha, who would stand before her stall selling fruits and flowers? Or the errant children making trouble as all young ones do? Gone. All gone.
Dobra. A, czyli on się miał to odwrócić. Przy ścianie on wtedy nie jest w stanie nam odskoczyć na czwartym ataku, dzięki czemu też szybciej jesteśmy go, mamy możliwość szybszego pokonania go. No, tu dostanie. Tu. Trochę sterowanie, taka responsywność na sterowanie jak w pierwszym Asasynie, ale oczywiście obie gry na podobnym silniku, więc jest to w miarę zrozumiałe, dlaczego to tak działa. Dobra. Po ścianie. No teoretycznie powinien dać radę się odbić. Znaczy tak mi nakazuje w sumie. Z tego co zrozumiałem. Czy nie? Czy źle zrozumiałem? Dobra, jeszcze raz. Teraz przeczytam tą notatkę, która tam jest.
Where is kind Asha, who would stand before her stall selling fruits and flowers? Or the errant children making trouble as all young ones do? Gone. All gone.
Dobra, czyli jesteśmy wynagradzani też za ewentualne czekanie. Już tak bardziej skrytobójczo mamy działać. Nie dlatego książę przemianował się na Altair ibn La-Ahad, tak? Tak jakoś było. I postawił na zakon skrytobójców. Bo się tego wszystkiego po prostu nauczył. Dobra. Po prostu nie od tej ściany się odbijałem, od której by chcieli twórcy. I mamy zapis. Zapis, na którym przerwiemy naszą przygodę na dzień dzisiejszy.
Is this where I should resume I will continue my story from here next time?
Tak więc ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też do subskrypcji i kanału i do sekcji komentarzy. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, miłego wieczora. Do usłyszenia. Cześć.